Wiersz mojego autorstwa. Kim jesteś dla kogoś i dla siebie. Kim jesteś, zapytają, a ty będziesz stała tam w milczeniu, próbując zebrać słowa, które będą brzmiały jak odpowiedź. Ale kim jesteś? Dla matki jesteś szeptem jej nadziei, dla przyjaciela miejscem, do którego wraca, dla kochanka płomieniem, co raz pali, raz ogrzewa, a dla nieznajomego twarzą w tłumie, którą zapomni, zanim skręci za róg. Kim jesteś? Jesteś pieśnią, która brzmi inaczej w każdym uchu, które je słucha. Raz jasną melodią, a raz dysonansem. Raz refrenem zapamiętanym przez przypadek. Niektórzy zobaczą w tobie siłę, która ich zawstydzi. Niektórzy dostrzegą słabość, której nie będą potrafili udźwignąć. Dla jednych będziesz za głośna, dla innych nie dość obecna. Ktoś powie, ona jest wszystkim, czego mi trzeba, a ktoś inny, nie mogę na nią patrzeć. Świat jest galerią luster, a ty odbijasz się w każdym z nich inaczej. Jedno pokaże twoje najgłębsze lęki, drugie wszystkie twoje zwycięstwa. Niektóre rozciągną cię, jakbyś była cyrkowym dziwadłem, inni skurczą cię do punktu, w którym ledwie cię widać. Ale oto sekret. Nie musisz się przeglądać w ich lustrach. Nie musisz próbować zmieścić się w ich ramach. Świat nigdy nie będzie wiedział, kim naprawdę jesteś. A to dlatego, że być może ty sama jeszcze tego nie wiesz. I to jest w porządku. Bo kim jesteś? Kim jesteś, gdy zdejmiesz wszystkie maski, gdy zamkniesz drzwi i zapalisz światło, gdy siedzisz sama ze sobą w ciemności? Jesteś rzeką, co nigdy nie płynie dwa razy tą samą drogą. Jesteś mapą, której granice zmieniają się z każdą nową osobą, którą spotkasz. Jesteś domem, który budujesz własnymi rękami, nawet jeśli czasem wydaje się, że dach przecieka. Niektórzy będą cię kochać, niektórzy będą cię ranić, niektórzy nie zauważą nawet, że byłaś tutaj. Ale twoje serce, twoje serce zawsze będzie znało drogę. Więc pytaj siebie, nie kim jestem dla nich, ale kim jestem dla siebie. Czy żyję tak, jak szepcze mi moje serce, czy pozwalam mu bić w rytmie obcym i dalekim? Bo to, co widzi świat, to tylko cienie, a ty jesteś światłem. Jeśli ten wiersz się podoba,